Czy wiedziałeś, że istnieje niezwykle oddany gracz Minecrafta, który każdego dnia niszczy ponad sto pięćdziesiąt serwerów za pomocą rozbudowanej sieci botów grieferów? Czy wiedziałeś, że ten gracz znalazł i zniszczył także serwery znanych youtuberów? Czy wiesz, że odkrył serwer Tomiego dokładnie w momencie, gdy ten nagrywał na nim film i dosłownie obrócił go w pył? A czy wiesz, że z jego powodu Mojang musiał dodać do gry specjalny komunikat ostrzegawczy, ponieważ wykorzystywał ukryte błędy, dzięki którym zdobywał uprawnienia O P i niszczył całe serwery? Czy wiesz, że przez ostatnie dwa i pół roku spędził czas na wyszukiwaniu i niszczeniu serwerów, a nawet stworzył własny zestaw modów i narzędzi do griefowania, dzięki którym udaje mu się odnajdywać nawet najskrytsze kryjówki na serwerach takich jak dwa B dwa T? A czy wiedziałeś, że ten gracz stał się takim szkodnikiem, że dostaje tysiące nienawistnych e-maili od innych graczy, a Mojang w przeszłości nawet go zbanował? Ten gracz, motywowany wyłącznie żądzą chaosu, w tym roku zniszczył ponad dwanaście tysięcy serwerów, a jego rządy terroru dopiero się zaczynają. W Mountains of Lava, ale na powierzchni występuje pod pseudonimem Ethanuel. Na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykły griefer, ale to szybko okazuje się błędem. Swoją przygodę z griefowaniem rozpoczął używając haka Worst Client Server Finder i od razu natknął się na właściciela jednego z serwerów, który ostatecznie stworzył dla niego własny program o nazwie M C Seeker. Narzędzie, które pozwoliło mu jeszcze szybciej wyszukiwać nowe serwery. Na swoim kanale YouTube opublikował pierwszy film, w którym zniszczył serwer za pomocą T N T i już wtedy było widać, że do griefowania podchodzi zupełnie inaczej. Zniszczyłeś mi serwer i założę się, że po prostu zrobisz z tego film. Przepraszam, tym razem tego nie nagrywałem, ale zrobiłem kilka zrzutów ekranu, które mogę ci wysłać. Czyli najpierw niszczysz serwer, a teraz pytasz mnie, czy chcę zobaczyć screeny, jak to zrobiłeś? Czy ty w ogóle masz jakieś sumienie? Czy w ogóle zależy ci na swojej reputacji? Chciałem ci tylko zaoferować to, co mam. Rozumiem, że chcesz wideo, ale tym razem ci go nie dam. Przepraszam, dziękuję za opinię i będę wdzięczny, jeśli nadal będziesz udostępniać mój kanał. Ta wymiana zdań powie ci wszystko, co najważniejsze o Ethanuelu. Jego ataki nie są osobiste, nienawidzi serwerów, które niszczy, ale też ich nie lubi, nie prowokuje ani nie troluje celowo. Robi to wyłącznie dla chaosu i to właśnie sprawia mu przyjemność. To mu całkowicie wystarcza. Tym, co naprawdę odróżnia go od zwykłych grieferów, którzy skanują niebezpieczne serwery bez whitelisty, jest jego wyjątkowy styl niszczenia. Oprócz nadmiernego używania T N T i metalowych przeróbek kolęd, które nawiasem mówiąc pojawiają się we wszystkich jego filmach przez cały rok, jego najbardziej charakterystyczną cechą jest tworzenie ogromnych lawakastów, od których pochodzi nazwa jego kanału. Do tego celu używa także Posiada własny zestaw haków dla klienta Meet Your Client, a konkretnie narzędzie o nazwie Trouser Streak, które sam rozwija, aktualizuje i publicznie udostępnia, a które ma już ponad pięćdziesiąt osiem tysięcy pobrań.
Dzięki temu potrafi w mgnieniu oka stworzyć ogromne lawakasty, które zalewają całe budowle, a nawet światy graczy. Te ataki są niezwykle trudne do naprawienia, zazwyczaj wymagają całkowitego przywrócenia serwera do wcześniejszego stanu, a na mniejszych prywatnych serwerach potrafią wywołać takie lagi, że gra staje się praktycznie niegrywalna. Jak możesz zobaczyć w jego filmach, Ethanuel jest niezwykle zdeterminowanym grieferem. Nie robi niczego na pół gwizdka, albo wszystko, albo nic. Często spędza całe godziny, budując ogromne lawowe zamki lub niszcząc budowlę absurdalną ilością T N T. Dzięki tym filmom Mountains of Lava zdobył co prawda niewielką, ale wierną bazę fanów. W przeciwieństwie do większości grieferów, Ethanuel nie skupia się na losowych serwerach, lecz wyszukuje prywatne serwery znanych youtuberów i sieje tam chaos. Do tego celu używa własnego programu o nazwie Skynet, do którego jeszcze wrócimy w tym filmie. Ten automatycznie przeszukuje popularne filmy o Minecrafcie, znajduje nazwę kanału YouTube i na tej podstawie skanuje wszystkie możliwe nazwy użytkowników Minecrafta. Dzięki temu potrafi ustalić, jakie nicki mają youtuberzy, a tym samym zdobyć adres I P serwera, do którego niedawno się podłączyli. W tym konkretnym filmie na przykład griefuje także Himmellands S M P serwer, na którym grają znani indyjscy youtuberzy Minecrafta, w tym Jess Smarty Pie, który później nagrał film o tym, jak odkrył swój zniszczony serwer. Film ma dziś prawie trzy miliony wyświetleń. Znalazł też testowy serwer Hermitcraft Copy, którego używał Doc M C siedemdziesiąt siedem i go zgriefował. Zniszczył także hardcore S M P indonezyjskiego youtubera Lesu H D, gdzie grał razem z innymi twórcami. Fani zdecydowanie nie byli z tego zadowoleni. Ma kilka filmów, w których griefuje serwer nagraniowy, na którym grali Skidzi, Bionic i Kaipli, a także zgrifował serwer youtubera Minecraft Curious. Zaatakował serwery kilku mniejszych brazylijskich youtuberów, zgrifował także serwer ślubny bardzo popularnego indyjskiego youtubera. Zniszczył również serwer rumuńskiego youtubera Janikis dziewięćdziesiąt sześć, na którym nagrywał swoje materiały. Jeden serwer S M P grifował nawet wielokrotnie. Zgrifował Lapata S M P oraz wiele innych serwerów i światów S M P mniejszych youtuberów. To całkiem różnorodna i międzynarodowa lista, prawda? Chyba jednak największym ciosem było zgrifowanie serwera Tomiego, na którym grało wiele znanych osób, na przykład Mambo Jambo czy Kawaii Kito. Ty albo Filza? Co jest najlepsze? Tommy wszedł na serwer w trakcie żałoby, nawet zażartował z tego i umieścił całość jako swój film. I mimo że stracił dwa dni postępów w grze, wynik był całkiem zabawny. Krótko mówiąc, jeśli istniał jakiś znany i podatny na ataki serwer Minecraft, możesz być pewien, że Ethanuel prędzej czy później go znalazł i zgrifował.
Szczerze mówiąc, nie znam żadnego innego griefera Minecrafta, który byłby tak oddany swojemu fachowi. Wy jednak powinniście być równie oddani. Na przykład klikając przycisk subskrypcji i pomagając mi osiągnąć dziesięć tysięcy subskrybentów. A youtuberzy nie są jego jedynymi ofiarami, bo Ethanuel nie ogranicza się tylko do griefowania. Ostatnio wywołał zamieszanie także w społeczności dwa B, dwa T i serwerów Minecraft Anarchy, gdzie zniszczył jeden z najstarszych i najpewniejszych sposobów ukrywania cennych przedmiotów. Na serwerach takich jak dwa B, dwa T, gdzie prawie każdy oszukuje, skrzynie, szulkery i inne wartościowe rzeczy są oczywiście łatwe do znalezienia. Bardzo trudno jest tam ukryć cenne rzeczy, dlatego gracze często używali naturalnie generowanych skrzyń, na przykład w kopalniach lub lochach. Tych skrzyń w Minecrafcie jest tak dużo, że inni gracze zazwyczaj je ignorują i nie sprawdzają ich zawartości. Etaniel jednak odkrył sposób, aby sprawdzić, czy naturalnie generowane skrzynie, na przykład w lochach lub kopalniach, zostały już przez kogoś odwiedzone i w przypadku, gdy gracz w okolicy nie zmienił ani jednego bloku, wykorzystał do tego exploit związany z wartością Mob Spawner Logic, która znajduje się w encji Spawner Block. Mówiąc prościej, dzięki nowemu modułowi cheatów, który dodał do swojego pakietu Trouser Streak w ramach dodatku Meteor Climb, gracze na serwerze dwa B dwa T mogą teraz rozpoznać, czy ktoś już odwiedził dany loch lub kopalnię. Potrafią nawet określić przybliżony obszar bloków, w którym ten gracz poruszał się w okolicy. Z tego powodu skrzynie w kopalniach lub lochach nie są już bezpiecznym miejscem do przechowywania rzeczy. Gracze z dwa B dwa T teraz używają modułu Etanielego do przeszukiwania tych skrzyń i zabierają z nich cenne przedmioty. W ten sposób system równowagi na dwa B dwa T został poważnie naruszony. Ten sposób przechowywania przedmiotów był używany przez całe lata, głównie przez tak zwane sklepy na dwa B dwa T, które gromadziły skrzynie z rzadkimi przedmiotami i sprzedawały je graczom za prawdziwe pieniądze. Często działało to tak, że graczom udostępniano współrzędne do konkretnej skrzyni z przedmiotami, które następnie odbierali. Ale gdziekolwiek Etaniel się pojawi, tam panuje chaos. Kolejną częścią jego sztuczek jest moduł Signed for S O P. To stary wyczyn, który pochodzi już z dwa tysiące czternastego roku, działał na zasadzie, że gracze z zhakowanym klientem mogli tworzyć specjalne tabliczki z ukrytymi komendami, które pozwalały tak zwane opowanie innych graczy, czyli nadawanie im uprawnień administratora. Ci gracze następnie podstępem przekonywali prawdziwych operatorów lub administratorów, aby spróbowali edytować te tabliczki, przez co nieświadomie aktywowali ukryte polecenie. W czasie, gdy się to pojawiło, był to bardzo poważny exploit, który jednak później został naprawiony przez deweloperów i stopniowo odszedł w zapomnienie. Tyle że, jak się okazało, nigdy nie został naprawiony całkowicie.
I właśnie z tego skorzystał Itaniel. Przełączał się na różne serwery i przekonywał ich właścicieli, żeby dali mu tryb kreatywny, twierdząc, że chce budować. Kiedy zdobył ich zaufanie, użył swojego haka i zespawnował specjalną tabliczkę z ukrytymi komendami. Gdy tylko administrator otworzył ją do edycji, cały serwer się zawieszał. Itaniel zdobył uprawnienia O P, więc mógł robić, co tylko chciał. Ten exploit działał nawet na Piperze, czyli oprogramowaniu serwerowym, z którego korzysta większość dużych serwerów Minecraft. Itaniel w ten sposób zniszczył wiele serwerów, a niektórzy ich właściciele przez to stracili czas i pieniądze. Ze względu na siłę tego exploita oraz fakt, że mniej doświadczeni gracze widzą tylko pustą tabliczkę i nie podejrzewają niczego złego, w końcu zareagował nawet Mojang. W wersji Minecrafta jeden dwadzieścia jeden cztery dodano ostrzegawczy tekst, który automatycznie pojawia się na tabliczce, jeśli zawiera ona określone wartości N B T lub komendy. Tego ostrzeżenia nie da się ukryć i najprawdopodobniej zostało ono dodane właśnie z powodu działań Itaniela. Ale Mojang zareagował zbyt późno, ponieważ Itaniel być może już odkrył kolejny sposób na zdobycie dostępu O P. Możesz się zastanawiać, jak to możliwe, że jedna osoba potrafi zniszczyć tyle serwerów? Wystarczy spojrzeć na komentarze pod jego filmami, jego Discorda albo liczbę e-maili, które dostaje. Przez niego dziesiątki osób codziennie tracą swoje serwery. A to dlatego, że Itaniel już dawno przekroczył granice zwykłego griefera Minecrafta. Mówiłem o tym już w jednym z filmów na początku roku. Itaniel stworzył własny skaner serwerów i boty do griefowania, które nazwał Skynet. A tak to działa. Skynet automatycznie wyszukuje podatne na ataki serwery Minecrafta, konkretnie te, które działają w tak zwanym trybie offline, czyli serwery, na których mogą grać także gracze z piracką wersją gry. Serwery w trybie offline nie wymagają weryfikacji Mojang ani oficjalnego konta Minecraft. To oznacza, że może się na nie połączyć każdy z dowolną nazwą użytkownika. Aby zapobiec sytuacji, w której ktoś zaloguje się na konto innego gracza, większość dużych cracked serwerów Serwery działające w trybie offline używają wtyczek do autoryzacji, gdzie gracz musi się zarejestrować i po każdym połączeniu zalogować się hasłem. Jednak większość właścicieli takich serwerów w ogóle o tym nie wie. Gdy tylko Skynet znajdzie podatny serwer, boty griefujące o nazwie Terminators kontrolowane przez Itaniela automatycznie się łączą. Przeglądają listę graczy, którzy ostatnio grali na serwerze i próbują zalogować się na ich konta. Gdy uda im się znaleźć gracza z uprawnieniami O P, uzyskują dostęp i sami nadają sobie O P. Następnie za pomocą komend teleportują się po świecie do innych graczy, niszczą ich bazy i niszczą także sam spawn serwera.
A to wszystko odbywa się całkowicie automatycznie. Kiedy Terminators zniszczą serwer, zaczynają spamować linkami do Discorda i kanału YouTube Itaniela, a także dodają e-mail, aby mógł obserwować reakcje zszokowanych graczy. Skynet działa już od marca tego roku, a teraz, dziewięć miesięcy później, ma na koncie ponad trzy miliony przeskanowanych serwerów Minecraft i ponad dwanaście tysięcy całkowicie zniszczonych. Każdego dnia Terminatorzy Itaniela automatycznie niszczą od stu do czterystu serwerów. Tak, dobrze słyszysz? Każdego dnia setki serwerów padają bez jakiegokolwiek kontaktu z człowiekiem. Myślę, że żaden inny gracz w historii Minecrafta nie zniszczył tylu serwerów, co właśnie Itaniel. To bez wątpienia mógłby być światowy rekord, ale osobiście jestem pewien, że Itaniel i jego terminatorzy trzymają światowy rekord w liczbie zniszczonych serwerów Minecraft. Jeśli zajrzysz na jego Discorda, znajdziesz tam nieskończoną liczbę zniszczonych serwerów i graczy, albo, jak Itaniel sarkastycznie ich nazywa, szczęśliwych klientów, którzy przeklinają, nie rozumieją, co się właśnie stało i pytają, co mają dalej robić. Ciekawe jest to, że Itaniel ma na serwerze nawet specjalny kanał dla Rosjan. W Rosji bowiem, jak się okazuje, Minecrafta kupuje mniej osób, więc jest tam znacznie więcej cracked serwerów. I to właśnie te serwery są codziennie niszczone przez terminatorów Itaniela. Ofiary reagują różnie. Niektórzy są wściekli, inni zaskakująco podziwiają, jak przemyślany jest cały ten proceder. Ale większość po prostu pyta, co mamy zrobić, żeby to już nigdy się nie powtórzyło. A administratorzy na Discordzie często naprawdę im doradzają. Istnieje nawet przejrzysta, schematyczna instrukcja, którą stworzył Itaniel i która wyjaśnia, jak zabezpieczyć serwer przed kolejnymi atakami. Czy to naprawdę takie zaskakujące, że Itaniel niedawno dostał rzadkiego bana na dwa tygodnie za obraźliwe zachowanie? Jak sam powiedział, na premiumowych serwerach Minecrafta, gdzie działa chat reporting, gra tylko sporadycznie i prawie nigdy, jeśli w ogóle nie używa wulgarnego ani obraźliwego języka. Kanał griefingowy Ogma został już wcześniej w tym roku zbanowany, tym razem za reklamę. Najprawdopodobniej chodziło o to, że podczas griefowania spamował linkami do swojego Discorda i kanału YouTube. W przypadku Ogmy ban został nałożony tuż przed rozpoczęciem jednego z jego streamów na żywo. Sam spekulował, że być może pracownicy Mojangu go obserwują i banują ręcznie. Jest całkiem możliwe, że coś podobnego przydarzyło się także Itanielowi. Ktoś z Mojangu mógł natknąć się na jego działalność i zbanować go, podając jakiś niejasny i ogólnie sformułowany powód. Ale nigdy nie będziemy mieć pewności, dlaczego właściwie to wszystko robi. Dlaczego grifował na ponad dwanaście tysięcy serwerów Minecrafta? Dlaczego stworzył bota, który robi to wszystko automatycznie?
To nie jest za darmo. Utrzymanie jego systemu Skynet i Determinators kosztuje go miesięcznie ponad sto dolarów. Cóż, po rozmowie z Itanielem odpowiedź jest właściwie całkiem prosta. Uwielbia chaos. Celem Determinators było wywołanie zamieszania w społeczności Minecrafta. I bez wątpienia mu się to udało. Jeśli zajrzysz do internetu, znajdziesz setki postów od zdezorientowanych właścicieli serwerów, którzy nie rozumieją, jak ktoś odnalazł ich serwer i zalogował się bezpośrednio na ich konto. Zostawił po sobie wyraźny ślad. Itaniel nie robi nic innego poza griefingiem. Powiedział mi, że odkąd po raz pierwszy zagrał w Minecraft Online w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, miał problemy ze stabilnością z powodu słabego połączenia i podobno potrzebował zhakowanego klienta, żeby w ogóle móc grać. Od tamtej pory zajmuje się wyłącznie griefingiem. Kiedy ludzie wysyłają mu pełne nienawiści wiadomości, nigdy nie odpowiada, wręcz przeciwnie, zbiera je jak trofea albo osiągnięcia. Czasami jednak na jego Discordzie znajdziesz odpowiedzi, w których tłumaczy ludziom, jak chronić swój serwer przed jego botami. Nie próbuje trollować swoich ofiar, wyśmiewać ich ani obrażać. Pozwala, by przemawiały za niego tylko jego czyny. Dosłownie rozkoszuje się chaosem, który wywołuje. I choć można dyskutować, czy to etyczne, czy nie, jego skuteczność w griefowaniu serwerów Minecrafta jest niewiarygodna.